Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj spotykam się z Rafałem Płuciennikiem, założycielem rajdowego teamu R M F four Racing. Witaj i miło, że udało się spotkać.
Witam serdecznie, bardzo miło również.
Przejdźmy może na początku, jakbyś nam wyjaśnił naszym widzom, co to jest ten team R M F four Racing.
R M F four Racing Team, Łukaszu, to jest przede wszystkim zespół rajdowy z ogromną pasją, radością tego, co robi. To jest zespół, który ściga się w rajdach cross country, a te rajdy cross country to takie szybkie rajdy terenowe, czyli samochody terenowe, bez wyciągarek, takie, które nie taplają się w błocie, tylko szybko pokonują dukty leśne, poligony, piachy, pustynie. Rajd Dakar jest taką kwintesencją tych naszych rajdów, to, to Mount Everestem można powiedzieć w rajdach cross country. No i tego typu to są samochody, tego typu zabawa, rajdy.
A skąd pomysł na to wszystko? Skąd pomysł na założenie takiego teamu, odjechanego tak naprawdę teamu?
Wiesz co, w dwa tysiące siódmym roku, wcześniej, wróć, w dwa tysiące piątym roku kupiłem Jeepa Wranglera. Wydawało mi się, że mam fantastyczne auto terenowe i będę nim świat wojował. A jako dzieciak oglądałem Camel Trophy, oglądałem Dakar, takie legendarne rajdy i marzyłem zawsze o tego typu rajdach. I w dwa tysiące piątym roku kupiłem Jeepa Wranglera, wjechałem nim do lasu, zepsuł się. Wróciłem, wydałem kupę kasy, żeby go naprawić, wjechałem do lasu, zepsuł się. I po takim piątym, szóstym wjechaniu do lasu trafiłem do Tychów, do Faziego, do chłopaka, faceta, który jest w tej chwili wspólnikiem moim i tworzymy duet rajdowy. Fazi mi przerobił ten samochód na yy, samochód z mostami Nissana Patrola z silnikiem B M W i zaczęliśmy, zacząłem tym samochodem jeździć tak ciut bardziej profesjonalnie w przeprawowych pucharach Polski. Wtedy to jeszcze był samochód z wyciągarą, właśnie taki do taplania się w błocie. No i stwierdziłem, że brakuje profesjonalizmu w tych rajdach. Wszyscy wydają ogromne pieniądze, ścigają się, a wszystko to tak chłopaki w spodniach moro przyjeżdżają i gdzieś tam taplają się w błocie. I miałem wtedy agencję reklamową, wcześniej przez ileś lat tą agencję reklamową prowadziłem i w dwa tysiące siódmym roku stwierdziłem, że nie chcę już tego robić, chcę się ścigać samochodami, to jest pasja, marzenie i że zrobię pierwszy w Polsce profesjonalny zespół rajdowy. No i zainwestowałem całe pieniądze, które miałem w zespół, zbudowałem zespół rajdowy, on wtedy nazywał się R M F Caroline Team, w tej chwili to jest R M F four Racing Team. No i zrobiłem z pasji sposób na życie.
Wiem, że masz też sukcesy, udało Ci się ściągnąć najlepsze, można powiedzieć, znane osoby jak Adam Małysz, czy tam aktorzy, na przykład Piotr Zelt. Jak udało Ci się takie osoby przyciągnąć?
Wiesz co, czasami im bardziej szalony pomysł, tym jest prostszy do zrealizowania. Z Piotrkiem była fajna historia, bo robiliśmy, jechaliśmy rajd w Maroko i chcieliśmy jako zespół zabrać jakiegoś kogoś znanego z fajną, rozpoznawalną buzią i wpadliśmy na pomysł na dwa tygodnie przed wyjazdem do tego Maroka. Wykonałem setki telefonów, R M F pomagał mi szukać i muzyków, i aktorów, którzy mogli z nami jechać, no i nie dało się, nie dało się, wszyscy mieli, oczywiście wszystkim się pomysł bardzo podobał, żeby pojechać do Maroka, pościgać się autem, Ale wszyscy mieli terminy pozajmowane. I wpadłem na pomysł, siedząc z prezesem R M F-u na spotkaniu, że przecież jest taniec z gwiazdami. On wtedy, to był taki początki tańca z gwiazdami, bardzo rozpoznawalny, popularny program i wyszliśmy z założenia, że przecież każdy aktor, piosenkarz, celebryta, który tam występuje, no to wierzy, że dojdzie do finału, więc ma czas zajęty na treningi. No i wywnioskowaliśmy, pooglądaliśmy szybko poprzednie odcinki, wywnioskowaliśmy, że albo Grażyna Wolszczak odpadnie, albo Piotr Zelt. Oczywiście siedzieliśmy, trzymaliśmy kciuki, żeby Zelt odpadł. No bo bardziej nam Zelt pasował do tego, do tej układanki. Odpadł Zelt, już miałem telefon przygotowany, dzwonię do Zelta i mówię: panie Piotrze, strasznie się cieszę, że pan odpadł z tego śmiesznego programu. On: dlaczego? Co pan w ogóle, niepoważny pan jest? Ja mówię: no bo chcę pana do Maroka zabrać na rajd. No jak to? Ja mówię, ma pan czas wolny za dwa tygodnie, na tydzień? No pewnie, nie? I umówiłem się z nim tam parę dni później w Warszawie, przyjechałem, opowiedziałem mu o projekcie. No i stwierdził, że się cieszy, że tego Tańca z Gwiazdami odpadł, był z nami w Maroko. Potem pojawia się Ania Dereszowska, pojawił się Piotrek Grabowski, ówczesny partner, pojawiła się Daria Widawska i oni z nami do tego Maroka jeździli. To był taki projekt, który razem z R M F-em realizowaliśmy w Maroko, R M F Maroko Challenge. No i stąd pomysł na nich. Potem w dwa tysiące bodajże dziesiątym roku byłem u jednego z prezesów, u prezesa Generali na spotkaniu. Opowiadałem o projekcie, tym moim rajdowym. Powiedział, że super w ogóle sprawa, ale on jest od zawsze na zawsze z Małyszem. I generalnie wszystkie pieniądze, które mają marketing sportowy, są przekierowane na Małysza. No więc wymyśliłem, że trzeba ściągnąć do zespołu Małysza. No i zajęło to kilka dni tak naprawdę i ten Adam stwierdził, spotkaliśmy się w wielkiej konspiracji, tajemnicy, tak, stwierdził, że chce, że to jego marzenie życia.
A powiedz mi, kto, czy każdy może do Ciebie dołączyć, czy przez specjalną selekcję? Co trzeba zrobić, żeby można było z Tobą na przykład pojechać do Maroka?
Wiesz co, no, do Maroka na trening, na rajd może pojechać każdy, kto przyjdzie i zapłaci pieniądze, bo, bo jest to sport potwornie drogi. My zainwestowaliśmy swoje pieniądze w samochody, w miasteczko rajdowe, w auta serwisowe, no, no, ogromna ilość ludzi, która przy tym pracuje, sprzętu, ale świadczymy takie usługi i, i zdarza się, że jedziemy na przykład rajd z cyklu Mistrzostw Polski, a przed nami jako zerówka przeciera trasę zupełny amator, który jedzie z naszym pilotem, z naszym kierowcą, który go przeprowadza. No i bawi się, i bawi się, doznaje tych emocji, tych uczuć i, i, i może się pobawić. Tak? Samochodów mamy dużo, mamy siedem samochodów rajdowych w tej chwili. Flotę sprzętu około rajdowego, bo mamy dzięki naszym partnerom dostęp do i śmigłowców, i hamerów, którymi goście są dowożeni na odcinki specjalne i oglądają nas, czy to ze strefy kibica, czy z pokładu śmigłowca. I ogromne miasteczko rajdowe, chyba największe w Europie miasteczko rajdowe, takie mobilne, które zabieramy ze sobą na, na rajdy, czy też na eventy, które bardzo chętnie robimy.
Wow. A wracając do Twojego dzieciństwa, takie mamy standardowe pytanie. Czy było coś, co odróżniało Cię od rówieśników?
Wiesz co, yy, jako młody chłopak, taki młody, to taki byłem trochę zahukany, zakompleksiony. Wstydziłem się w okularach chodzić, jakieś takie śmieszne sytuacje. Ale potem im bardziej rosłem, dojrzewałem, starałem się, dorosły, to stwierdzałem, że kurde, to jest moje życie, szkoda mi tego życia na przejmowanie się wszystkim, co wokoło. I zawsze miałem te marzenia, tak? Te, ten Dakar, ten Camel Trophy, już Camel Trophy nie ma, w tej chwili jest Rainforest Challenge zamiast tego rajdu, Camel Trophy. No i byłem na tym Rainforest, stwierdziłem, że nie można się bać marzeń, bo ludzie mają piękne marzenia, mają, mają mega pomysły, mają nawet koncepcję, jak zrealizować te pomysły i te marzenia, a potem gdzieś tam umiera i to w nich. A ja stwierdziłem, kurde nie, no mam pomysł, realizuję ten pomysł, zrobię sobie projekt życia, no bo z jednej strony to jest praca, z drugiej strony to jest fantastyczna zabawa, tak? Jeździmy po rajdach, latamy tymi śmigłowcami, robimy super eventy rajdowe, bo to jest u nas też kawał roboty, eventy rajdowe. Z jednej strony ścigamy się, wydajemy pieniążki, z drugiej strony musimy w jakiś sposób zarobić. Mamy partnerów, którzy wykładają spore pieniądze po to, żeby być na sprzęcie naszym. No a druga część pieniędzy to są eventy rajdowe, które robimy, korzystając z tego sprzętu, który mamy, bo mamy go bardzo dużo, więc mamy dużo możliwości.
Mhm. A czy myślisz, że dzisiaj w Polsce łatwo jest zrobić biznes, osiągnąć sukces w tym biznesie, założyć?
Ja nie wiem, czy ja bym się zdecydował teraz, wiedząc, jakie, jaką ścieżkę przeszedłem, bo dostałem strasznie w kość w pewnym momencie. Mówię, że miałem ten Caroline Team. Ten Caroline Team to był początek, jakby mój pierwszy projekt rajdowy. Zrobiłem straszne frajerstwo, bo zrobiłem spółkę akcyjną, wziąłem bardzo nieodpowiednich ludzi, którzy mnie po prostu oszukali, okłamali, oszukali, wykręcili. Ale może dobrze, że byłem głupi i naiwny, bo się trochę nauczyłem i w tej chwili mam zespół z fantastyczną ekipą ludzi. Ludzie, o, czy łatwo to zrobić? Wiesz co, to jest tak, jak masz odpowiednich ludzi wokół siebie, którzy wierzą w to, co ty im mówisz i, i idą z tobą, to można wszystko zrobić. No ale nie jest to łatwo, oczywiście, że to...
A czy masz jakąś receptę, co mógłbyś polecić widzom, jakiś przepis na to, jak dzisiaj można zarobić pierwszy milion?
Trzeba, wiesz co, wymyślić sobie, co się chce robić, trzeba wierzyć w to i to robić po prostu. Nie siedzieć, nie, myśl, nie, nie główkować, nie, nie myśleć na zasadzie, a mnie się nie uda, ktoś to już zrobił, tylko po prostu robić, robić, robić. Jak widzę wokół nas, ilu jest niekompetentnych ludzi, jak ludzie opowiadają coś, nie dotrzymują terminów, nie dotrzymują słowa, to ci, którzy coś robią, kontra ci, którzy opowiadają, z czego by to nie zrobili, to jest właśnie chyba jakby ten punkt, który, który sprawia, że jak się coś chce i, i robi, to to działa.
A czy masz jakiś sposób, jak można utrzymać długofalową motywację? Często na przykład mamy jakiś pomysł, na początku jesteśmy zafascynowani i im dłużej napotykamy problemy i odpuszczamy.
Mhm.
Czy jest coś, co można robić, żeby...
Wiesz co, bo jak coś robisz z pasją, to nawet jak masz problemy, to, to robisz to z pasją. Pewnie my mamy mnóstwo problemów. Walczymy cały czas o budżet, o pieniądze, chcielibyśmy jechać coraz lepsze rajdy, mieć coraz lepsze samochody. Pewnie, żeby się chciało i czasami wykonuję ogromną robotę, robię prezentacje, jeżdżę po spotkaniach, równolegle trenując, no bo jesteśmy sportowcami, my kupę czasu spędzamy na siłowniach, na treningach, na bieganiu.
I coś się nie udaje, no ale, ale za chwilę się uda, tak? I trzeba w to wierzyć i jak faktycznie jak coś robisz z pasją, no twój program, tak? Gdybyś go nie lubił, nie kochał tego, co robisz, nie sprawiałoby ci to frajdy, to byś po drugim, trzecim, czwartym odcinku stwierdził, kurde, po co mi to, tak? A jak coś lubisz, no to przychodzi poniedziałek rano, ja się cieszę, bo jest tydzień pracy, tak?
Czy jest jakaś książka, którą mógłbyś przekazać naszym widzom, polecić?
Jest taka książka z mojej branży, czyli z rajdów samochodowych, napisał ją Krzysiek Hołowczyc z Julkiem Obrockim. Julian Obrocki to facet, który kiedyś też Dakar jechał starem, Krzyś, Krzyśka Hołowczyca przedstawiać nie trzeba. Piekło Dakaru i to jest taka książka, ona może nie jest motywacyjna i nie pisze o tym, co robić, żeby osiągnąć sukces w biznesie. Natomiast książka, którą ja przeczytałem w jedno popołudnie, która mnie niesamowicie zainspirowała, zmotywowała do tego, żeby ten projekt realizować, ciągnąć dalej, bo ona przepięknie opisuje marzenia i to, jak Krzysiek dążył jakby do realizacji tych marzeń, do, do tego, jak być na szczycie, gdzie dostawał strasznie po tyłku po drodze, wypadki, połamane kręgosłupy i tak dalej. Pięknie się to czyta, polecam, a przy okazji może się ktoś zarazi tematem rajdowym, który my kochamy, my z tego zrobiliśmy sposób na życie.
Nawet w Polsce to może być dobry sposób na życie, rozumiem. Nawet organizacja takich odjechanych rajdów, można powiedzieć, bo jeszcze Polska nie słynie z takich wypasionych rajdów, tak?
Wiesz co, z, właśnie mało kto wie, ale w Polsce jest rozgrywane, my przede wszystkim się ścigamy w rajdach, organizują inni, też ludzie pełni pasji i niesamowicie i bardzo ich podziwiam, że im się chce, bo my się ścigamy, bawimy, a oni kawał roboty wykonują, żeby taki rajd zorganizować. Natomiast jest taki człowiek Sławek Wasiak, który ściga się, ale może dlatego, że się ściga, że to kocha, to też ten rajd zaczął robić i robi rajd Baja Poland. I to jest rajd, który w tym roku miał, nie chcę, nie chcę skłamać, bo nie pamiętam którą edycję, ale już którąś tam edycję z kolei. I Sławek przekonał Światową Federację Samochodową F I A, żeby mu zaufali, żeby zrobili z tego rajdu Puchar Świata. I w tej chwili jest osiem rund Pucharu Świata na świecie. To jest rajd Faraonów, to jest rajd Dubaju, to jest rajd Kataru, to jest Italian Baja, Hungarian Baja, rajd Hiszpanii. No i między innymi Baja Poland jest rundą Pucharu Świata, czyli w tych rajdach klasyfikowanych najwyżej.
Czyli się liczymy de facto w całym świecie.
Bardzo się liczymy, tak. No i jest taki rajd w Szczecinie w ostatni weekend sierpnia, co roku on się odbywa. Stefan Peterhansel startował, Nasser Al-Attiyah w ostatnich latach co roku jeździ, facet, który Dakar wygrał w tamtym roku, w tym roku, w tym roku mamy dwa piętnaście, czyli w tym roku wygrał Dakar, szykuje się do zdobycia kolejnego trofeum. Niesamowici zawodnicy się ścigają, mamy frajdę się z nimi ścigać i stać na starcie i to się odbywa w Polsce. Także w Polsce rozwija się ten sport. No jest Rafał Sonik, tak, który, który się ściga na kładzie, to też są rajdy cross country. Jest Łukasz Łaskawiec, który też był trzeci na Dakarze. W tej chwili jakby ze względów budżetowych Łukasz trochę przystanął, kariera mu stopnęła. Jest Adaś Małysz, który no, zaczynał zabawę z nami, który się rozwija potwornie, ale on też kawał roboty wykonuje. W tej chwili zmienił pilota, co uważam jest mega krokiem do przodu. Marton, z którym jeździł już dawno, dawno temu się zatrzymał, Adam cały czas idzie do góry. Także fajnie, że ten Adaś się rozwija. No i robi się to w Polsce coraz popularniejszy sport. Sporo ludzi z innych dyscyplin przechodzi, bo, no bo tu się pojawiają media, bo tu się pojawia zainteresowanie. Jak są media, są pieniążki, tak? A kosztuje to no, duże, duże pieniądze.
Jaki jest koszt właśnie tak przykładowy, jakbyś mógł powiedzieć, takiej wyprawy powiedzmy do Maroka, tak?
Wiesz co, no Maroko, żeby się przejechać i pojeździć po wydmach, no to jest pewnie parę dziesiąt tysięcy.
Mhm.
Żeby jechać w rajdzie i się ścigać, to jest od kilkuset tysięcy złotych do kilkuset tysięcy euro. Tak myślę, spokojnie można liczyć przy takim zespole jak nasz, żeby, żeby ogarnąć całą tą logistykę. Dla przykładu, wynajem takiego topowego samochodu na Dakar, gdzie ten Dakar to już faktycznie taka wisienka na torcie, najdroższa impreza na świecie. Wynajem takiego naprawdę topowego auta to jest z serwisem około miliona euro.
Wow.
Rajd trwa dwa tygodnie, tak. Natomiast co do pieniędzy, są to ogromne pieniądze. No, nam się, my zupełnie od innej strony ten projekt realizujemy. My nie mamy w tej chwili żadnej znanej buzi, która by przyciągała media, co za tym idzie sponsorów, choć też nie do końca tak wprost się to ma. Natomiast z jednej strony mamy partnerów, którzy płacą nam pieniążki za to, że ich logo widać. Z drugiej strony robimy platformy motywacyjne, tak się zawahałem, bo nie wiedziałem, czy najpierw powiedzieć o eventach, czy o platformach. Robimy platformy motywacyjne dla działów sprzedaży, dla topowych klientów firm. Robimy platformy w internecie, gdzie firmy się logują, budują jakby sprzedaż, za to przelicza się im przedstawicielom handlowym na przykład ta sprzedaż na punkty. Edukujemy ich w, w wiedzą, że tak powiem, zastrzykami wiedzy z danej branży. No i nagrodami w tych platformach coraz częściej są eventy z nami. I to fajnie działa, to się coraz bardziej nakręca. Dla autopartnera jest to nasz taki jeden z topowych, z ważniejszych partnerów, który od kilku lat z nami jest. Z nimi bardzo dużo robimy właśnie platform, programów motywacyjnych. Robimy taki projekt Mechanik Roku. Kilka tysięcy mechaników loguje się na platformę, robiąc zakupy w autopartnerze, pieniądze wydane przeliczają się na punkty, robimy im quizy z wiedzy mechanicznej i potem co roku przyjeżdża stu mechaników do nas, do hotelu Ossa na event. Piszą test, jak matura, normalnie siedzi stu, stu facetów pisząc, tak, pisząc test.
Mechaników jeszcze.
Potem dziesięciu czy pięciu najlepszych z nich ma zajęcia praktyczne i z tych praktycznych zadań, z testu praktycznego, jeden z nich wygrał w tym roku nowego Volkswagena Passata. Natomiast my robiąc, robimy program, robimy całą platformę i robimy całą otoczkę wokół tego, czyli super event, cała ta setka mechaników fantastycznie się bawi. W tym roku mieliśmy Patrycję Markowską, Marcina Prokopa, Kabaret Młodych Panów. Także coś zupełnie jakby około, obok tych rajdów, ale coś, co pozwala nam zarobić pieniądze właśnie na to ściganie w taki nieszablonowy, inny sposób.
Na koniec chciałem Cię jeszcze zapytać, czy jest coś, co chciałbyś przekazać naszym widzom?
No, mam nadzieję, że ich nie zanudziłem przede wszystkim. Chciałbym zaprosić na stronę naszą R M F four Racing Team, czyli R M F cztery R T i na Facebooka, żeby trochę poczytali, żeby trochę pooglądali. Mamy mnóstwo przepięknych, naprawdę przepięknych filmów rajdowych z fantastyczną muzyką. I chciałbym ich zarazić naszą pasją, pokazać im ten sport, bo on jest jeszcze mało popularny w Polsce, a jest naprawdę śliczny, piękny, można się w tym zakochać i, no i zapraszam kiedyś do naszego kampu rajdowego. Mamy cztery, nie cztery, mamy sześć, siedem rajdów w Polsce co roku. Jesteśmy od Drawska Pomorskiego przez Warszawę po Rzeszów. Także można nas odwiedzić. Zapraszamy i, i chętnie przyjmiemy w naszym miasteczku i pokażemy to wszystko od środka.
Dzięki. Życzę Ci też samych sukcesów i powodzenia na dalszej rozwoju. Dzięki.
Dziękuję bardzo.